Oto my, oto my, głośni tak, oto my. Pamięci brata żelką temnia uda zniszczyć się.
Pigułki raczej to, lecz my rozumiemy cię.
Rodzina siłę ma i głosimy to co dnia.
Nie chcę być czarnowidzem, lecz powiedzieć muszę, że trwała utrata pamięci może tu przydarzyć się. Czas macie do zachodu, jeśli pomóc ktoś mu chce.
Myśli pan, że nie uda się?
Rodzinka ta dowiedzie, że
zaśpiewa i powódzi błat.
I playback też się przyda, tak.
Kurtkę łap, pop czy rap. Uuu, znamy ten ton i takt.
Nie uda pocztą nadać się. Pomoże ten, kto śpiewać chce. W odcinku tym to stanie się.
Zbiórka! Twój tata tu, wciąż włosy mam. Na krowim dzwonku świetnie gra.
Ja jestem Rita, mama twa. Wyśpiewać finał radę da.
E, to jeszcze nie finał, mamo.
O!
Jestem Harma, rocka znam i na gitarze świetnie gram.
Jestem Hania i w golfa tnę. Moda sprawia, że żyć chcę. O, jestem Honia. Hen i Hola, cudne dwie. Zęby właśnie wyszły.
Ja jestem Hela, sporty znam. Leję tych, z którymi gram.
Hercia śpiewać każą mi, lecz czarna magia wciąż mi się śni.
Tu Halina, doktor nauk, najmądrzejsza w bandzie całej.
Jestem Hila, a śmiech nie boli, a to najmłodsza siostra?
Ja! Holly!
Twój ziomuś Czarek ciśnie beat i pamięć ci powróci w mig.
Okej, Hirku, usłyszałeś? Pokaż, co zapamiętałeś.
Holi, hala, hola, hen, hercia, hela, hila, harma, hania, honia, mama, tata i Czarek.
O tak!
Nasz śpiew to znak, że wymiatamy.
Rodzinkę mą też dziś poznamy.
O, syna niech ktoś odda nam.
Albo niech powróci sam.
Tak!